To, co wielu nazywa duchowym przebudzeniem, może brzmieć jak coś spokojnego, łagodnego, niemal mistycznego. Ale rzeczywistość jest zwykle zupełnie inna. To burzliwy proces naznaczony głębokimi wewnętrznymi pęknięciami. Wyobraź sobie, że żyjesz przez lata lub dziesięciolecia w systemie przekonań, nawyków i uwarunkowań i nagle coś w tobie zaczyna się kruszyć. To początek dekonstrukcji ego, pewników, tożsamości, które uznawałeś za prawdy absolutne. Przebudzenie zaczyna się od dyskomfortu. Poczucie, że coś jest nie tak, nawet jeśli na pierwszy rzut oka wszystko wydaje się normalne. Możesz zacząć kwestionować swoją karierę, swoje relacje, swoje wartości. Czujesz, że coś w tobie się zmienia, nawet jeśli nie wiesz dokładnie co. Emocje stają się intensywne, umysł wydaje się nadaktywny, twoje ciało manifestuje objawy, których lekarze nie potrafią wyjaśnić. To wszystko jest częścią transformacji energetycznej. To tak, jakby dusza pukała do drzwi, prosząc o przejście, chcąc poprowadzić twoje życie z powrotem do harmonii. Ale aby to zrobić, grunt musi zostać oczyszczony. Obejmuje to ból emocjonalny, wyparte wspomnienia, zapomniane traumy. Nic z tego nie może pozostać, gdy dusza przejmuje kontrolę. Dlatego proces ten jest często opisywany jako ciemna noc duszy. Nie dlatego, że jest to koniec, ale dlatego, że oznacza początek czegoś znacznie większego. To właśnie w tym chaosie rodzi się prawdziwe światło. Zmiany fizyczne, waga, postawa i wygląd twarzy odzwierciedlają wewnętrzną transformację. Ciało fizyczne jest zwierciadłem ciała energetycznego. Kiedy zmieniają się wibracje, ciało to odczuwa i reaguje wyraźnymi znakami, niewyjaśnionymi zmianami wagi, nagłym bólem mięśni, zmianami postawy lub wyrazu twarzy. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że to tylko faza. Ale każdy, kto przechodzi przez duchowe przebudzenie, wie, że to coś głębszego. Ciało uwalnia nagromadzone gęstości, stare energie, traumy, które zostały zarejestrowane nie tylko w psychice, ale także w tkankach. Możesz przybrać na wadze bez zmiany diety lub stracić ją podczas normalnego jedzenia. Ciało próbuje zrównoważyć nową częstotliwość energetyczną, do której uzyskujesz dostęp. Następuje rekonfiguracja systemu wewnętrznego. I nie ogranicza się to do metabolizmu. Fizjonomia również się zmienia.
Cechy łagodnieją lub nasilają się w zależności od tego, co jest przetwarzane. Niektórzy ludzie mają bardziej pogodny wygląd, inni bardziej intensywny, z bardziej przenikliwymi oczami. To nie iluzja, to odbicie wewnętrznego światła. Postawa również się dostosowuje. Wiele osób zgłasza ból pleców lub szyi, tak jakby coś prostowali. I rzeczywiście tak jest. Kręgosłup jest kanałem energetycznym, a gdy energia kundalini wzrasta, ciało musi się wyrównać, aby wspierać tę ekspansję. Każda mała zmiana fizyczna jest powiązana ze znacznie większą zmianą energetyczną. Emocjonalne i duchowe oczyszczenie objawia się fizycznie. Czy kiedykolwiek czułeś się dziwnie, jakby twoje ciało próbowało wyleczyć się z czegoś, o czym nawet nie wiedziałeś, że istnieje? Podczas przebudzenia często pojawiają się stare emocje, złość, smutek, poczucie winy, wstyd. Nie dlatego, że się cofasz, ale dlatego, że się oczyszczasz. To system emocjonalny przeprowadza głębokie oczyszczenie. Oczyszczanie to ma oczywiście wpływ na ciało. Odczucia takie jak skrajne zmęczenie, zatrzymywanie płynów, bóle głowy, nudności i zmiany w cyklach snu są powszechne. Objawy te są reakcją ciała fizycznego na to, co jest poddawane energetycznej detoksykacji. Możesz czuć się chory, ale nie ma infekcji, wirusa ani urazu. Następuje przywrócenie równowagi. Ciało próbuje uwolnić to, co już mu nie służy, a to wymaga energii, stąd zmęczenie. Ponadto wiele raportów dotyczy epizodów płaczu, które wydają się być bez powodu. W rzeczywistości powód leży głęboko, często nieświadomie. Płacz w tym przypadku jest najczystszą formą emocjonalnego uwolnienia. To nie słabość, to uzdrowienie. Każda łza niesie ze sobą odrobinę starej energii, która jest rozpuszczana. Coś zmienia się w oczach tego, kto się budzi. Nie jest to coś, co można zmierzyć lub wyjaśnić naukowo, ale jest to widoczne, jest odczuwalne. Oczy stają się bardziej żywe, wyraźniejsze, bardziej obecne. To tak jakby nagle pojawiły się w nich wewnętrzne światła, spokojną intensywność, jakby widziały poza materią, poza wyglądem rzeczy. Dzieje się tak, ponieważ podczas przebudzenia twoja energia zaczyna dostosowywać się do tego, kim naprawdę jesteś. A oczy, będąc najbardziej bezpośrednim wyrazem duszy, ujawniają to jednoznacznie. Nierzadko ludzie wokół ciebie komentują, twoje oczy wyglądają inaczej lub masz dziwny blask. Ten blask jest prawdziwy. Pojawia się, gdy dana osoba zaczyna żyć w spójności między ciałem, umysłem i duchem.
Kiedy zaczyna uwalniać gęstości, traumy i maski, światło świadomości rozszerza się i przechodzi przez oczy. Stają się one bardziej magnetyczne, bardziej hipnotyczne. Nie dlatego, że dana osoba zmieniła się na zewnątrz, ale dlatego, że coś wewnątrz niej zostało aktywowane. Co więcej, oczy zaczynają odbierać więcej. Zauważasz mimikę, mikrogesty, ukryte intencje. Widzisz prawdę w oczach innych ludzi. To tak, jakbyś nagle zobaczył duszę, a nie tylko twarze. Na początku może to być przerażające, ponieważ wraz z tą wrażliwością przychodzi odpowiedzialność. Nie osądzać, witać, wykorzystywać tę percepcję jako narzędzie empatii, a nie wyższości. W niektórych tradycjach duchowych mówi się, że kiedy oczy błyszczą, to dlatego, że dusza pamięta, kim jest. I to jest właśnie sedno przebudzenia. Pamiętanie. Widzieć wyraźnie. Nawet widzieć siebie z miłością i prawdą. Jest to być może jedna z najbardziej bolesnych i najbardziej wyzwalających faz duchowego przebudzenia. Śmierć ego. Nie chodzi o wyeliminowanie ego, ale o odcięcie się od niego. Uświadomienie sobie, że nie jest się swoim zawodem, nazwiskiem, osiągnięciami, ciałem czy statusem społecznym. Jesteś czymś więcej. Czymś, czego ego nigdy nie będzie w stanie zrozumieć. Jednak ego nie odchodzi po cichu. Stawia opór. Próbuje utrzymać kontrolę. A im bardziej się budzisz, tym bardziej rozpacza. To właśnie wtedy pojawiają się kryzysy tożsamości. Zaczynasz zadawać sobie pytanie, kim jestem, jeśli nie jestem tym wszystkim, co zbudowałem? To pytanie jest bramą. Jest przerażające, ponieważ rozrywa cię na strzępy, a nikt nie lubi, gdy jego zamek się wali, ale jest to konieczne, ponieważ ten zamek nie był prawdziwy. Był bezpieczny, owszem, ale ograniczał. Podczas tej fazy wiele osób odczuwa głęboką samotność, strach przed popadnięciem w szaleństwo, chęć porzucenia wszystkiego. U innych pojawia się niepokój, dezorientacja psychiczna i poczucie pustki. To wszystko jest częścią przejścia. To dusza oczyszcza umysł ze śmieci. Nie cofasz się, odradzasz się, a odradzanie się boli, ponieważ wiąże się ze stratą, ale stopniowo wyłania się nowe wewnętrzne centrum, nowy punkt odniesienia. Zaczynasz działać nie z obowiązku czy strachu, ale z prawdy.
Nie po to, by się podobać, ale by być. Ta symboliczna śmierć jest w rzeczywistości największym wyzwoleniem, jakiego każdy może doświadczyć. Ponieważ kiedy ego traci swój tron, prawdziwa istota może wreszcie zapanować. Ekstremalna wrażliwość. Odczuwasz wszystko bardziej intensywnie. Gdy ego zaczyna się rozpuszczać, wrażliwość wzrasta. Bardzo. Czujesz wszystko. Radość innych, ból w otoczeniu, napięcia w powietrzu, emocjonalny klimat miejsca. Ta wrażliwość jest bezpośrednim wynikiem energetycznego wyrównania. To tak, jakbyś oczyszczając swoje pole stał się bardziej otwarty, bardziej otwarty, bardziej porowaty. To, co wcześniej pozostawało niezauważone, teraz głęboko na ciebie wpływa. Piosenka może wywołać płacz. Wiadomość może cię uśpić. Spojrzenie może powiedzieć więcej niż tysiąc słów. To poszerzenie percepcji może być mylące, ponieważ zaczynasz zdawać sobie sprawę, że większość świata jest znieczulona. Ty natomiast budzisz się i odczuwasz wszystko pod wysokim napięciem. Ta nowa wrażliwość przynosi również wyzwanie, potrzebę ustanowienia energetycznych granic. Musisz nauczyć się rozróżniać, co należy do ciebie, a co do kogoś innego. Musisz nauczyć się chronić siebie i innych. Musisz nauczyć się chronić siebie, oczyszczać siebie, wycofywać się, gdy jest to konieczne. W tej fazie często odsuwasz się od chaotycznych środowisk, unikasz tłumów lub przestajesz oglądać określone treści. To nie jest ucieczka, to dbanie o siebie. Podczas procesu duchowego przebudzenia czakry, centra energetyczne ciała często zaczynają się otwierać. To otwarcie nie jest symboliczne ani metaforyczne. Przejawia się w praktyczny, zmysłowy i emocjonalny sposób. Kiedy czakry są aktywowane, zaczynasz odczuwać rzeczy, których wcześniej nie czułeś, a raczej rzeczy, które zawsze czułeś, ale nie zdawałeś sobie z tego sprawy. Zaczynasz odbierać wibracje przedmiotów, otoczenia, słów, a nawet myśli. Miejsca, które wcześniej wydawały się neutralne, teraz generują dyskomfort lub przytulność. Ludzie, z którymi nigdy nie miałeś problemu, teraz powodują dyskomfort. To nie jest osąd, to percepcja. To twój system energetyczny identyfikujący to, co rezonuje z tobą, a co już nie. Każda otwierająca się czakra przynosi nową warstwę percepcji. Na przykład serce łączy cię z bezwarunkową miłością, ale także wystawia cię na ból świata.
Czakra krtani, gdy jest odblokowana, prowadzi do mówienia swojej prawdy, ale może również powodować kryzysy, jeśli spędziłeś życie milcząc. Czakra czołowa, trzecie oko, wzmacnia intuicję w brutalny sposób, co może być cudowne lub przerażające. To energetyczne otwarcie może powodować fizyczne objawy. Mrowienie, ucisk w głowie, ciepło w klatce piersiowej, dyskomfort w żołądku, nagłe dreszcze. Wszystko to jest oznaką, że energia przepływa do obszarów, które wcześniej były zablokowane. Dusza przejmuje kontrolę nad ciałem, a to zmienia wszystko. Stajesz się bardziej wrażliwy, tak, ale także bardziej świadomy, bardziej połączony, bardziej całościowy. Życie nie jest już przeżywane tylko za pomocą pięciu zmysłów. Rozszerza się poza to, co widzialne. Kiedy twoja częstotliwość energii wzrasta, wszystko wokół ciebie reaguje i reaguje szybko. To, co wcześniej zajmowało tygodnie, miesiące lub lata, teraz wydaje się manifestować niemal natychmiast. Pragnienia, myśli, lęki, intencje – wszystko szybko pojawia się w twojej rzeczywistości. Jest to wspaniałe, gdy jesteś świadomy, ale może być wyzwaniem, gdy nadal jesteś zdominowany przez nieświadome traumy i wzorce. To przyspieszenie zmusza wszystko do wyjścia na powierzchnię. Rzeczy, które były ukryte, stłumione lub zignorowane, zaczynają wychodzić na powierzchnię. Lęki, o których myślałeś, że zostały przezwyciężone, powracają z siłą. Nierozwiązane sytuacje z przeszłości powracają, jakby prosząc o zamknięcie. Związki przechodzą kryzys, ale nie przez przypadek. To dlatego, że to, co było fałszywe, nie utrzymuje się już w tej nowej wibracji. To intensywna faza. Możesz poczuć się, jakbyś przeżył kilka lat w ciągu zaledwie kilku miesięcy. Emocje gwałtownie się zmieniają. Synchroniczność wzrasta. Zbiegi okoliczności nie wydają się już przypadkowe. To tak, jakby wszechświat reagował na ciebie przez cały czas. I rzeczywiście tak jest. Jesteś bardziej magnetyczny, bardziej kreatywny, bardziej połączony ze swoją esencją. A wszystko to przyspiesza procesy życiowe. Ale z tym przyspieszeniem wiąże się również odpowiedzialność. Musisz nauczyć się często oczyszczać swoją energię. Musisz lepiej wybierać miejsce, w którym umieszczasz swoją uwagę, intencję, skupienie, ponieważ wszystko to bezpośrednio kształtuje twoją rzeczywistość.
A ta rzeczywistość nie działa już w trybie automatycznym, działa w trybie lustra. Wszystko wewnątrz odbija się na zewnątrz. Ta faza wymaga świadomości, ale oferuje moc. Prawdziwą, wewnętrzną, wibracyjną moc. W miarę postępu przebudzenia dzieje się coś zaskakującego. Umysł zaczyna się wyciszać. Nie dlatego, że znika, ale dlatego, że traci absolutną kontrolę nad tobą. Po raz pierwszy zaczynasz zdawać sobie sprawę z różnicy między zaprogramowaną myślą a wewnętrzną prawdą. To tak jakby mgła, która zawsze tam była, a ty nawet o tym nie wiedziałeś, zaczęła się rozwiewać. Ta jasność nie przychodzi z zewnątrz, nie pochodzi z książek, guru czy doktryn. Wypływa z wewnątrz. Jest owocem wewnętrznej ciszy, obecności i połączenia z własną duszą. Zaczynasz wyraźniej zdawać sobie sprawę z tego, co jest z tobą zgodne, a co nie. Patrzysz na ludzi, na systemy społeczne, na wzorce rodzinne i widzisz, naprawdę widzisz. Bez romantyzowania, bez zaprzeczania, bez oszukiwania samego siebie. Ta nowa percepcja może wywołać zdumienie, ponieważ zaczynasz zdawać sobie sprawę, że większość życia, które prowadziłeś do tego momentu, opierała się na lękach, zewnętrznych oczekiwaniach i nieświadomych uwarunkowaniach. Zaczynasz zadawać pytania, których wcześniej nawet nie brałeś pod uwagę, a te pytania prowadzą cię do nowych, głębokich, transformujących miejsc. Wraz z duchową klarownością nasila się intuicja. Staje się ona niemal wewnętrznym G P S-em, który prowadzi cię przez cały czas. Zaczynasz wyczuwać, kiedy ścieżka jest właściwa, nawet jeśli wydaje się nielogiczna. A kiedy ufasz temu uczuciu, wszystko płynie płynniej. To tak, jakby wszechświat spiskował na twoją korzyść, bo teraz może. Nie ma już tyle wewnętrznego hałasu. Umysł przestaje być więzieniem i staje się narzędziem. Dusza przejmuje inicjatywę. Dzięki temu zaczynasz żyć z miejsca prawdy, wolności i spokoju. Spokoju, który nie zależy od okoliczności, ale od stanu, w jakim się znajdujesz. Kiedy przechodzisz przez najtrudniejsze fazy duchowego przebudzenia, śmierć ego, emocjonalne oczyszczenie, energetyczną rekonfigurację, coś zaczyna się wyłaniać zamiast tego twoje autentyczne ja. I ono nie krzyczy, nie walczy o przestrzeń, po prostu jest. Bycie autentycznym to nie akt buntu, to stan obecności. To życie w zgodzie z tym, co czujesz, myślisz i robisz.
Nie potrzebujesz już zewnętrznej akceptacji, by się potwierdzić. To wewnętrzne dostosowanie zmienia wszystko. Zaczynasz lekko mówić nie. Zaczynasz traktować priorytetowo to, co wcześniej ignorowałeś. Ciszę, odpoczynek, intuicję i prostotę. Twoje decyzje przestają być reaktywne i zaczynasz kierować się wewnętrznym centrum. Nie czujesz się już pod wpływem presji społecznej, oczekiwań rodziny lub standardów, które kiedyś cię ograniczały. W tym momencie życie z celem przestaje być miłą koncepcją i staje się sposobem na istnienie. Nie potrzebujesz już wielkich tytułów ani uznania, by czuć, że jesteś na właściwej drodze. Wszystko, czego potrzebujesz, to spokój, który pojawia się, gdy podążasz za swoją prawdą. I ten spokój, jakkolwiek subtelny może się wydawać, jest rewolucyjny, ponieważ nie zależy od tego, co dzieje się na zewnątrz, ale od tego, co wibruje wewnątrz. Zaczynasz postrzegać sytuacje życiowe z większą dojrzałością i współczuciem. Zdajesz sobie sprawę, że wszystko ma swój czas, że każda osoba rozwija się w swoim własnym tempie i nie ma sensu tego wymuszać. Ta mądrość nie pochodzi z książek, ale z bezpośredniego doświadczenia z wewnętrznym procesem. Życie przestaje być polem bitwy i staje się energetycznym tańcem, z rytmami, przerwami, cyklami i płynnością. I najpiękniejsza rzecz ze wszystkich, odkrywasz, że dostosowując się do swojego prawdziwego ja, inspirujesz innych do zrobienia tego samego. Bez wysiłku, bez mówienia, po prostu bycie. Oprócz wspomnianych już fizycznych, emocjonalnych i energetycznych oznak, istnieje wiele innych subtelnych, ale potężnych wskazówek, że budzisz się duchowo. Znaki te nie podążają za logicznym porządkiem, ale manifestują się jako małe wskazówki od wszechświata, potwierdzające, że jesteś na właściwej ścieżce, nawet jeśli wszystko wydaje się niepewne. Nagłe pragnienie odejścia od ludzi, miejsc, nawyków. Zaczynasz czuć, że pewne firmy nie mają już sensu. Nie z powodu arogancji, ale z powodu niezgodności wibracyjnej. Cisza i samotność stają się uzdrawiające. Ponowna ocena swojej kariery i celu. Nawet jeśli odnosisz zewnętrzne sukcesy, możesz czuć się pusty. Pojawia się niewygodne pytanie, czy to naprawdę jest to, co chcę robić przez resztę życia? I często odpowiedź prowadzi do drastycznych zmian. Przyciąganie do tematów duchowych. Zaczynasz interesować się tematami, które wcześniej ignorowałeś. Medytacją, energią, czakrami, przeszłymi wcieleniami, fizyką kwantową, naturą, symboliką, psychologią głębi.
To tak, jakby otworzyła się nowa wewnętrzna biblioteka, intensywne i żywe sny. Twoje sny nabierają symboliki. Zaczynasz śnić o zwierzętach, elementach natury, lotach, symbolicznych śmierciach, zjednoczeniach. Czasami budzisz się z uczuciem, że przeżyłeś coś prawdziwego we śnie. Poczucie braku przynależności. Rozglądasz się i myślisz, co ja tu robię. To uczucie może być niewygodne, ale jest powszechne. Oznacza zerwanie ze starą tożsamością i początek poszukiwania nowego rodzaju przynależności, wewnętrznej, duchowej. Obecność synchroniczności, powtarzające się liczby, nieoczekiwane spotkania, frazy pojawiające się w odpowiednim momencie. Małe zbiegi okoliczności, które wydają się być wiadomościami od wszechświata, potwierdzającymi, że dostrajasz się do czegoś większego. Poszukiwanie prawdy. Przestajesz akceptować gotowe odpowiedzi. Zaczynasz kwestionować wszystko – religię, politykę, naukę, tradycję. Nie z buntu, ale z potrzeby autentyczności. Chcesz wiedzieć, co jest prawdziwe, a nie to, w co kazano ci wierzyć. Zmiany w zmysłach fizycznych, ostrzejszy słuch, bardziej wrażliwe kubki smakowe, zmiany w cyklach snu, zmienione postrzeganie czasu. Te zmiany są częścią integracji między ciałem a nową świadomością. Na początku znaki te mogą być mylące, ale w miarę ich przyjmowania stają się przewodnikami. Każdy objaw, każdy dyskomfort, każde pytanie jest zaproszeniem do zwrócenia się do wewnątrz i słuchania. Jeśli dotarłeś tak daleko i utożsamiasz się z którymkolwiek z tych doświadczeń, fizycznym, emocjonalnym, energetycznym lub duchowym, wiedz jedno – budzisz się. I choć proces ten może wydawać się trudny, jest to błogosławieństwo w przebraniu, ponieważ nie ma większego bólu niż życie we śnie i nie ma większego błogosławieństwa niż przebudzenie. Duchowe przebudzenie nie czyni cię lepszym od innych, po prostu pokazuje ci, kim zawsze byłeś, bez warstw, bez filtrów, bez strachu. A kiedy już to zobaczysz, nie możesz tego odzobaczyć. Wracasz do domu, a wszystko zaczyna się w ciele. Jeśli chcesz zrozumieć w jasny i kontekstualny sposób, co Biblia naprawdę mówi o dniach ostatecznych, wskażę ci przewodnik, który wyjaśnia, w jaki sposób biblijne proroctwa łączą się z bieżącymi wydarzeniami w zaskakujący sposób.
Link do przewodnika znajduje się w pierwszym załączonym komentarzu. Wejdź tam i zobacz, jak może to zmienić twoje spojrzenie na przyszłość i pomóc ci przygotować się na to, co ma nadejść. Jeśli ten film poruszył cię w jakikolwiek sposób, rozważ subskrypcję naszego kanału, aby nie przegapić żadnych naszych treści. Nie krępuj się zostawiać swoich komentarzy i historii poniżej, chciałbym usłyszeć od ciebie. Obejrzyj następny film, który pojawi się na ekranie. Jest on niezbędny do kontynuowania tej podróży. Do zobaczenia!